Tu jest Polska! Tak, tu jest Polska! To widać, to czuć! Witam patriotów z Lublina! Dziękuję, że tu jesteście!
Przyjechał pan specjalnie z Radomia?
Tak, żeby sobie zrobić zdjęcie z panem Nawrockim, żeby po prostu pan Karol wygrał. No i wie pan, to jest w pewnym sensie utożsamia mój sposób myślenia.
To są panowie z Sieradza specjalnie przyjechali.
Pięknie. Pan z Radomia. Przed chwilą byłem niedaleko Radomia.
Korzystając z uprzejmości, zobaczymy salonkę, czy to jak to wygląda, w jakich to warunkach kandydat jeździ. No jest tylko ten jeden stoliczek, przy którym pewnie są omawiane różne ważne sprawy na końcową część kampanii.
Dzień dobry, witamy, witamy bardzo serdecznie.
Uszanowanie.
Selfie.
Pewnie wychodzę. Dzień dobry.
Dzięki.
Dzień dobry.
Boże.
Witam. Czołem, jasne. Witam. Miło, że przyszliście Państwo.
Jezu, w ogóle nie mieliśmy szans.
Bardzo się cieszymy. Nie mieliśmy szans, ale nam się udało.
Zaraz jak to selfie.
Ja zrobię, pani
O, bo ja zerów to nie wiem.
Witamy pana ministra.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
We dwoje Państwo, chodź.
Tak, z mężem.
Podejdzie pan, tak?
Chodź szybko.
W grudniu pytałem, w parku przy bieganiu. Byłem chyba pierwszym dziennikarzem, który zapytał pan. Wtedy powiedzieliśmy sobie tak, zaczyna się brudna kampania.
Byłem na nią przygotowany, zupełnie nie rusza mnie brudna kampania. Jest niestety smutnym obrazem polskiej demokracji i rządów Donalda Tuska, ale nie dotyka mnie.
Zaskoczyła pana?
Nie zaskoczyła.
Zabolała?
Nie zabolała.
Jest pan mocny?
Bardzo.
Chciało wam się przyjechać aż do Lublina na ten ostatni?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ jest to jedyny konkretny kandydat, na którego oddamy głos. Innej opcji nie widzimy, a dla przyszłości Polski zrobimy wszystko.
Jakbyś mógł tylko stanąć tu z panem, ja zrobię zdjęcie. Już będziemy tam sobie pozować.
Córka, tak. Pojedziemy z bocianami.
No i nie wpisuję oficjalnie.
Prezydencie, co pan jutro będzie robił? Przecież wreszcie po tej kampanii, po to ta przerwa wreszcie, cisza.
Z córką na dywanie będę leżał.
Jutro?
Tak.
Cały dzień?
Pięknie było,
Ja będę o 5:00 w domu dopiero, nad ranem.
A dzisiaj też ciężki ten dzień od rana.
Dzisiaj do północy. Do północy. Wspaniały dzień.
Super, Wspaniały, wszystko oglądamy.
wspaniały. Dzięki.
Cały czas na wizji. Dziękujemy.
O, dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzę, że komitet...
Redaktor ze Świętokrzyskiego. Witamy serdecznie.
A już pani mnie rozszyfrowała, witam. Dzień dobry.
Witam. Dzień dobry. Dzień dobry. I pan nagrał świetny materiał. Gratuluję.
Podobał się pani?
Tak.
A o Trzaskowskim się pani podobał?
A o Trzaskowskim też mi się podobał.
Podobał się.
Ma pan ten dar.
My idziemy za... Będziemy szły z
Panie Karolu! Panie Karolu! Znowu Lublin! Jestem.
Karolem. No to
Drodzy Państwo, i Karol Nawrocki już tutaj jest! Wielkie brawa!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tak, tu jest Polska! To widać, to czuć! Witam patriotów z Lublina! Dziękuję, że tu jesteście! I oni już to wiedzą, że idziemy drogą do zwycięstwa. Drogą do zwycięstwa Polski 18 maja w niedzielę. Idziemy drogą, która jeszcze raz, jeszcze raz doprowadzi nas do celu, żeby całej Polsce i całej Europie głośno powiedzieć, że warto być Polakiem. Współczesność nie wymaga od nas odcinania się od korzeni i od wartości. Współczesność, nowoczesność, nasz sukces, ambitna Polska z aspiracjami wymaga właśnie tego, żebyśmy byli przy naszych wartościach. I wy to doskonale na Lubelszczyźnie wiecie, że krzyż, który mój kontrkandydat ściągał w Warszawie, że 1000 lat dziedzictwa państwa polskiego jest naszą siłą, jest naszą energią i jest celem dla naszych działań w przyszłości, daje nam ambicje, siłę i moc także do niedzielnego zwycięstwa.
Wygramy te wybory.
Tak pan myśli.
Przed chwilą czytałem sondaże, gdzie Trzaskowski spadł poniżej 30%. Trzymam się tego, co słyszę w narodzie, a naród mówi jedno. Polska musi być Polską i tak zostanie.
Trudna była pewnie ta kampania.
Nie, no bardzo ciężka, a no, ciężka z tytułu tego, że ten stek, który się wylewał, tych kłamstw, tego wszystkiego, wiecie państwo, no to prawda zawsze zwycięży.
Ale to im zaszkodziło.
Trzymaj się.
No, a ty też wszystkim robisz, to ja robię.
No spoko, zajebiście, super. A mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
A kim ty jesteś, że się tak cieszę na twój widok?
A mogę jeszcze pozdrowić, czy nie?
Czy co?
Mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
Czy pan tylko zdjęcia robi, czy nagrywa?
Nagrywam.
A mogę pozdrowić kogoś, czy nie?
Możesz.
Pozdrawiam Minionka i Weweka.
Minionka. Urbana, URB.
Ta, i Weweka, no.
To są twoi koledzy, a co ty nagrywasz?
Nagrywam sądy uliczne.
To jak on się nazywa? Ten TikToker?
Max Szafran.
Dobra.
Aborcja powinna być legalna? Oczywiście, że nie. Aborcja? A w przypadku gwałtu?